Witajcie, moi kochani, już nastał nowy dzień, a my już zwiedzamy kolejną i tym samym ostatnią atrakcję w Atenach, którą jest stadion Panathinaiko. Oczywiście, że stadion, no bo to w końcu sport, ja uwielbiam sport. Powiem Wam, że na tym stadionie w 1896 roku odbyły się pierwsze nowożytne Igrzyska Olimpijskie i mamy zaszczyt gościć tutaj, zobaczyć, jak to wygląda. Widzimy, że jest on w kształcie podkowy. Mamy także marmurową widownię i widzimy na środku plac, gdzie zapewne odbywały się różne konkurencje. Tutaj oczywiście mamy flagi Grecji i symboliczną flagę olimpijską. Tutaj są nawet tikety do wejścia do środka. My tutaj przyszliśmy to sobie tylko zrobić szybko zdjęcia, bo musimy już wyruszać. Od razu po tym stadionie Wam powiem, będziemy wyruszać już dalej w drogę do Gythio na południu Peloponezu. I powiem Wam, że początkowo mieliśmy przejeżdżać przez Korynt i Argos, żeby dojechać do Gythio, ale plany się drastycznie zmieniły. Korynt zostaje, ale za to nie będziemy przejeżdżać przez Argos, a przejedziemy przez Spartę. A z kolei do Sparty mieliśmy pojechać w poniedziałek na jednodniową wycieczkę, ale te plany się zmieniły. Dla nas to nie ma kłopotu. No i teraz właśnie pokażę Wam jeszcze ten stadion. Oprócz tego spójrzcie, mamy ponownie widok tam na Akropol, bo tak naprawdę gdzie się kręci atrakcje w Atenach, to zawsze się zobaczy Akropol. Tam mamy także widok. Przejdę, bo trochę drzewo zasłania. No i tutaj widać Akropol. Moi kochani, z racji tego, że wyjeżdżamy już z Aten, mam zamiar także zrecenzować ten hotel, w którym przebywaliśmy. I teraz już obrócę kamerę na siebie i ogólnie powiem Wam, że ja zdecydowałem się wystawić temu hotelowi ocenę 9 na 10, bo naprawdę po wielkim rozczarowaniu w Hyacie ugościli nas, mieliśmy super pokój, mieliśmy jeden duży pokój, bo w sumie jest nas szóstka i mogliśmy się pomieścić. Było bardzo dobrze, były bardzo wygodne łóżka, jedzenie było dobre, no ale jedyną wadą to był basen. Basen, który był mały i płytki i w ogóle nie było zbyt wielu miejsca, dużo miejsca, ale ogólnie było super, był telewizor, można było pooglądać greckie kanały i ja wystawiam temu hotelowi ocenę 9 na 10. No i wydaje mi się, że to jest dobry moment, żeby pożegnać się z Wami w tym momencie, a zobaczymy się już w Koryncie. Cześć!